Do trwających kontroli, które już prowadzimy, dołączyli również pracownicy innych wydziałów Urzędu Miasta. To m.in. Wydział Jakości Powietrza, Ochrony Środowiska, jak i Zarządzania Kryzysowego. To wynika z rekomendacji wydanych przez Śląski Zarząd Gmin i Powiatów. Te kontrole będą prowadzone u Państwa. Chcemy dotrzeć z informacją jeszcze, jak wymienić piec, jak skorzystać z dofinansowania, jak również jak złożyć oświadczenie dotyczące centralnej ewidencji emisyjności budynków. Przypominam Państwu, że zbliża się termin wymiany starych kopciuchów, tych najstarszych piecy powyżej 10 lat i tych, które nie mają tabliczek znamionowych. Ten okres to niecałe 2 miesiące. Wszelkie nieprawidłowości dotyczące spalania prosimy kierować pod całodobowy numer telefonu do dyżurnego Straży Miejskiej 32 210 4373, jak również możecie Państwo zgłaszać takie sytuacje na platformie smog.pszczyna.pl. Po weryfikacji takiego zgłoszenia i po przeprowadzonej kontroli otrzymacie Państwo informację zwrotną.